Boskie. Nie jestem brudny. Tego nie powiedziałam. Lubisz touch and go. No właśnie tak, rozumiesz. Niczego nie toczę. Touch and go. Z kwiatka na kwiatek. Rozumiesz, co mówię? Nie bardzo. Rwiesz panienkę i znikasz. Jednodniowy odpał. Jasne, że rozumiem. Rzach to wychodzę. Wcześniej wstaję Ja też nie cierpię szkoły Pobudka o 6 rano Nie w tym rzecz Od śmierci staruszki opiekuję się siostrami Odpowiadam za nie Numer stulecia Ciekawe co byś zrobiła na moim miejscu Nie pij. To nie tak, wybacz Chciałam powiedzieć Wielka sprawa Wyjaśnię Ci. Znaczenie słów zależy od kontekstu. Chwytasz? Tak. Muszę się od Ciebie sporo nauczyć. A ja od Ciebie. Dzwonek do drzwi. Rosy nie ma. Otworzę. Zaczekam. Tak? Jest Wiki? Nie dla ciebie. Kim jesteś? Jej chłopakiem. Jesteś prawie nagi. Przesadziłeś. Zrób to samo, bo się przeziębisz. Załóż coś. Przemokłaś. Zdejmij ubranie. Nie rozbiorę się przed tobą. Daj mi ubranie. Okryj się. Będziesz chora. Odpada. Ubranie. Zwariowałeś. Co mam włożyć? Wysuszę je, włóż coś. Włóż moją koszulę. Dobrze. No już. Odwróć się. Отвернись и не подглядай. no sabe más que hacerme sentir mal, tu nombre tan inoportuno y no sabe llamar, y es así que trato de contarte todo esto que siento, es así que estoy adormecido en el mar de ilusión, es así.